Witam ponownie na żywo z naszego studia. Widać sporo osób. Zapowiadaliśmy w rozmowie z Aleksandrem Hareckim, jego synem, że będzie teraz spotkanie na temat tego, jak można pomóc ludziom, stosując zabiegi z obszaru medycyny naturalnej. I w naszym studiu nasz kolega właśnie Aleksander Haretski junior, że muszę używać junior, bo już nasi widzowie mogą się potem pomyśleć, jak to przecież widzieliśmy Hareckiego, to <laughs> tak.
Przyzwyczajenia są tak, że on często występuje, zgadza się.
Więc pozwoli, że będzie junior. Tutaj przyjechali do nas, jeszcze są poza kamerą, to jeszcze za chwilkę będzie jeszcze jedno wejście ostatnie. Aleksandra Sobczak, witam serdecznie pani Olu, i pan Roman Miśkiewicz, tak?
Witam.
Miśkiewicz, tak.
Tak, tak powiem, no to są u ciebie, Aleksander, tak są u was w ośrodku tutaj goście, tak?
Tak, te osoby, które byli u nas na kuracji, chcieliby opowiedzieć, jak to mniej więcej wyglądało, jakie są efekty, bo często pytałem ludzie, są takie telefony do nas, czy faktycznie ośrodek jeszcze istnieje, czy pracujemy i tak dalej. No, dużo, dawno nie było opinii pacjentów, chcielibyśmy właśnie zaprezentować, jak to mniej więcej w ich przypadku było.
To może zaczniemy, to ciuteńko przesunę mikrofon. Może zaczniemy od pani Aleksandry.
A, tak, okej, <laughs> zaczynamy.
Przyjechała pani z powodu, podejrzewamy z jakichś poważniejszych, bo jak pani siedzi i jest tam pani pewien czas. Zacznijmy od powodów.
11 lat temu stwierdzone zostało u mnie stwardnienie rozsiane i do tej pory zawsze starałam się szukać na własną rękę jakichś metod naturalnych, aż moja ciocia znalazła stronę właśnie Świebodzic i tak właśnie w ten sposób się tu dostałam i jestem pod wielkim wrażeniem. Jest hardkorowo, tak mogę to ująć. Zabiegi są niektóre bardzo bolesne, że trzeba się powstrzymywać, żeby się nie popłakać. Jest ciężko, ale są efekty, jest siła w nogach i psychicznie też jest dużo inaczej. A propos zabiegów, na przykład masaż tajski, masaż chiński, takie hartowanie organizmu, oblewanie zimną wodą, sauna, co jeszcze, okłady z borowiny, także są naprawdę cuda. O, miód na przykład, masaż miodem, co miałam ostatnio, było bardzo ciekawe.
I co najważniejsze, że są efekty.
Mówiła Pani o pewnej bolesności, ale podejrzewam, bo też tam przecież przyjeżdżałem na ten dzień, dwa i więcej czasu nigdy nie miałem, to najbardziej mi tutaj doskwierał masaż kamieniami, jeśli chodzi o limfę, tak?
Mhm. O tak, przepychana limfa z całego ciała kamieniami.
<laughs> Mhm.
Potem już te kamienie nie bolą, jak jest limfa przepchnięta, to już to nie boli, gorzej bańki. No ale to każdy inaczej pewnie odbiera.
Bańki, tak, no bańki tak, no to kilkanaście minut, prawda, Panie Aleksandrze?
U każdego jest indywidualnie to
Ja jeszcze
Tak.
odczuwalne, tak.
przytrzymywałem bańki, tak, nie tego, ale kamień to cholewka ciężko mi przechodził.
Jest ciężko, tak. Trzeba zaciskać zęby ile razy.
<laughs>
A popłakałam się też bardzo często i masaż stóp bardzo bolesny dla mnie.
Refleksoterapia może być, jak jeszcze, ale to jest niezbędne, Aleksandrze, no jakby powtarzamy rzecz oczywiste, ale no czasami im bardziej boli, tym bardziej pomaga.
Dokładnie, dokładnie. I to nie to jest kwestia całego kompleksu tych metod, które są przez Aleksandra wymyślone i stosowane przez mojego ojca i to faktycznie działa.
Mhm.
Jeżeli brać po jedną metodę, to no niestety to nie tak funkcjonuje, jak powinno, tak? A w całym kompleksie, jak są efekty, naprawdę dużo osób u nas w Akademii już tutaj było i są zadowoleni ludzie.
Mhm. A teraz powiedzmy o tej różnicy, bo to jednak stwardnienie rozsiane to jest bardzo poważna sprawa i nie chcę pani powiedzieć, pani Olu, że nastąpiły istotne zmiany, tak, po tym okresie.
Tak, tak mogę stwierdzić. Wcześniej, przed przyjazdem tutaj, jak dotykałam swoje nogi, to były po prostu flaki, a teraz czuję, że są mięśnie, jest siła i chodzę, staram się chodzić, staram się podnosić, stawiam pierwsze kroki, jak mam przy sobie z jednej i z drugiej strony osobę, no to idę.
Mhm. Mhm.
Jest bez porównania siła większa niż była wcześniej.
W związku z tym, jakie plany na przyszłość, bo jednak to ile, jeszcze raz, ile dni pani była do tej pory w jednym ciągu?
Będą 2 miesiące.
To jest sporo, tak.
Tak. A
Dużo, dużo pracy wykonanych.
I co, ale jakaś przerwa się należy, co?
Teraz przerwa i dużo pracy przed nią będzie, ale jeżeli będzie miała możliwość, jak najbardziej zapraszamy na powtórzenie turnusu po jakimś czasie. Na obecną chwilę musi organizm sam zacząć pracować. Widać, że postępy są, a mianowicie, że choroba zatrzymana, postępy w kierunku polepszenia jak najbardziej są i oni się powinny jak najbardziej utrzymać, żeby tylko trzeba pracować, pracować i jeszcze raz pracować nad sobą.
i właśnie jak będę w domu, to cały czas muszę to utrzymywać, czyli muszę ćwiczyć, nie mogę znowu pozwolić na to, że będzie gorzej. Muszę dać dużo z siebie jeszcze, jak wyjdę do domu i ćwiczyć, cały czas ćwiczyć.
Ale powrót pani planuje, pani Olu, za jakiś czas znowuż, tak? Powrót tutaj?
Znaczy z tego co wiem, moja ciocia rozmawiała właśnie z panem Aleksandrem, to te 2 miesiące to jest taki krótki wstęp do tego, żeby to się poprawiło tak na dobre, żeby było dobrze. 2 miesiące, potem pół roku i za pół roku znowu.
Znowuż jest pani zdeterminowana, głęboko pani wierzy w to, że ten wysiłek ma sens, bo to tak się zdaje, to jest taka terapia, tak, pilnować siebie i potem jeszcze poza ośrodkiem. W ośrodku to pół biedy, bo tu za ciebie przynajmniej cię pilnują.
Najgorzej jak pójdziesz do domu i nie ma tego motywatora <laughs> w postaci, że jest pobudka, że są zajęcia, że kolejny, że grafik, tak, i z grafiku z terapii na terapię i dzień mija, tak? A tutaj samemu trzeba troszkę pilnować.
No będzie ciężko, ale to jest dla mnie ostatnia deska ratunku. Lekarze już nie widzą dla mnie pomocy żadnej, dlatego trzymam się tego jak mogę. To jest jedyna deska dla mnie.
No i właśnie, słuchajcie, to jest ten cały problem, który zresztą mieliśmy wcześniej w tej audycji, że z jednej strony lekarze sami oficjalnie mówią, że nie można pomóc, a z drugiej strony część tych środowisk, nazwijmy to związanych ze służbą zdrowia, no robią wszystko, żeby utrudnić, utrącić, zmniejszyć, a nawet zniszczyć, bo mówię tu o niektórych ludziach związanych z lobbyingiem przemysłu medycznego, tego typu rzeczy, bo to nie pasuje do ich wiedzy. Oni w ogóle nie są kształceni w tym kierunku, więc cóż oni mogą wiedzieć o terapiach naturalnych, skoro to się nie uczy na medycznych uczelniach. A jedyne, co potrafią, to po prostu próbować zagłuszyć albo zabić pod dywan tego typu wypowiedzi, jakie teraz pani Ola tutaj mówi. To znaczy, krótko mówiąc, z obszarze medycyny tej akademii oficjalnej uzyskała pani jakiś proces terapeutyczny, który pani tak poprawił zdrowie w ciągu powiedzmy półtora miesiąca? Jak tutaj to się stało?
Nie, absolutnie nie. Nie mają ratunku. Nie mają środków, żadnych leków.
Sprawdzała pani, robiła to pani z nimi, leczyli panią?
Tak. Tak. Leczyli, a zawsze jak był rzut, czyli pogorszenie choroby, to byłam odsyłana na kroplówki na 3 albo na 5 dni. No i jak się pogarszało, to za każdym razem na kroplówki, na kroplówki. No i tak nieciągnąca się historia. Czyli niby leczenie, no tak naprawdę nie leczenie, bez efektu.
Bez efektów. No właśnie, to jest, jak to się mówi, informacja dla tych, którzy chcą mieć jakieś uczciwe przykłady, jak to się dzieje. Co nie znaczy, że nie ma przypadków, gdzie medycyna naturalna, medycyna akademicka ratuje ludziom życie, bo to wszyscy doskonale o tym wiemy. Natomiast niepotrzebnie zwalcza i szykanuje ośrodki terapii naturalnych, które przynoszą tyle ulgi, a nawet radykalnej poprawy zdrowia. Pani Olu, to jeszcze na koniec będzie może kilka zdań na audycję, będziemy kończyć, ale teraz mamy tutaj pana tak Romka, tak?
Tak.
Panie Romku, pan też trafił tutaj do Aleksandra, do ośrodka w Świebodzicach. Dlaczego? Z czym?
To znaczy moja sytuacja była taka dziwna troszeczkę, bo do stycznia
Ja to poprawię troszkę. Nie, spokojnie, to ja tam swój dam.
tego roku praktycznie byłem zdrowym człowiekiem.
Mhm.
Później, jak się zaczęła już taka konkretna zima, rozbolała mnie szczęka, nie? I zęby zaczęły boleć wszystkie. Poszedłem do dentysty, wstawili mi tego zęba, potem tą plombę całą, czyścili wszystko, co tam mogło być. No i potem zęby zaczęło wszystko mnie boleć. Stawy, totalnie padałem, nie? Ze wszystkiego. No ale w tym czasie jeszcze doszła grypa.
Nie? Musiałem się zgłosić do lekarza normalnego, ażeby jakoś to, bo nie mogłem pracować, musiałem brać jakieś tam po prostu wolne dni, żeby z pracy, żeby to tylko jedyny ratunek był właśnie, żeby iść do lekarza. Poszedłem, to mi przepisali kropelki takie jakieś tam na kaszel. Po tym dopiero się zaczęła ta choroba rozwijać, nie? Zacząłem mocz oddawać strasznym bólem, tak jakbym kamienie rodził, nie? Ja ze względu na to, że pracuję w Niemczech, nie? Do Polski przyjechałem w okresie na święta jak gdyby. No i już tak byłem wycieńczony, bo jeszcze stałem w korku, jechałem w korku, można, czy stałem 12 godzin. To byłem totalnie wycieńczony. No jak poszedłem na tą kontrolę do pierwszej tam pani doktor tego kontaktu naszego, od razu skierowanie do szpitala dała. Nie? Co się okazało? Mam za wysoki cukier. Nikt tego nie zauważył wcześniej. Te bóle wszystkie, które mocz z bólem, to po prostu był nadmiar cukru i po prostu wychodził. Także ratunku żadnego nie miałem. I się zaczęło się badania takie, badania takie, badania takie. Ja tak sobie myślę, no tutaj nie mam siły za tymi badaniami jeździć wszędzie. Akurat w domu tak sobie siedzę, miałem trochę wolnego i tak szukam tam gdzie jakiego ratunku innego, nie? Bo widzę, że już tutaj ratunku żadnego nie będzie. Nie? To tak jakby można policzyć dni życia. Nie? No i tak jakoś tak wszedłem na...
Na stronę akurat, nie?
Nie, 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 to chyba na pana, pan chyba tam oczyszczanie wątroby.
Audycję? Mhm. Aha, tak, były takie audycje.
Z panem coś takiego. I tak mnie to zainteresowało.
Znaczy, tak.
Także to był taki bodziec bezpośredni, że to jest to, że muszę tam jechać, nie? No ta sytuacja w tej chwili, jaka jest tutaj po 30 dniach tej terapii, jest dosłownie, jestem nowym człowiekiem jak gdyby. Mięśnie wróciły na swoje miejsca, to już były flaki, można powiedzieć. Robale niesamowite wychodziły z każdej strony, gdzie tylko mogłem popatrzeć przy tym, nie? W tej chwili już dzisiaj akurat kończę tą terapię i jestem bardzo zadowolony, pozytywnie nastawiony nawet że wracam.
Czyli co, pełna sprawność, tak, raźnica radykalna, tak?
Pełna sprawność to totalna. Nie badałem jeszcze cukru, bo odrzuciłem cukier, znaczy te tabletki, które miałem zapisane, bo cały worek miałem zapisany, jak byłem w szpitalu, musiałem to odrzucić, nie?
Mhm.
Bo to mnie dobijało. Jedno tam zażyłem bodajże chyba przez 2 dni zażyłem i jeszcze umierałem po tych tabletkach. Odrzuciłem to totalnie, tu przyjechałem bez tabletek. Czuję się normalnie dobrze, nawet tam raz chyba sprawdzałem, ciśnienie było bardzo dobre. Cukru jeszcze nie sprawdzałem, ale się czuję normalnie. Bardzo dobrze się bez tych tabletek czuję.
Czyli mamy kolejny przykład, słuchajcie, jak to działa, miesiąc czasu, duże efekty. Aleksander, tutaj jeszcze dopytam, tak może podsumowując, no, mam jeszcze jedną rozmowę po tej z kolejnymi osobami, czy jeśli chodzi o repertuar różnych zabiegów, bo tam w zasadzie jest kilkadziesiąt, jakby zliczyć wszystkie, które są, z tym, że na bieżąco to kilkanaście, rozumiem, jest takich najbardziej dyżurnych, tak?
Mhm.
Tak ja pamiętam przynajmniej, to czy coś ze względu na to, że taka właśnie jest opresja zewnętrzna, że jest tyle tych szykan i te sprawy z prokuraturą, czy z obawy przed tym, że ktoś doszuka się, że coś może być niezgodne z przepisami, więc zrezygnowaliście z jakiejś terapii na przykład?
Tak. Znaczy, no, metoda została taka, jak była nie
Ogólnie jest, ale pamiętam, że było manewrowanie, czy była demoterapia, czy stosujecie to teraz, czy
Dymoterapię pod tym względem na razie odstawiliśmy. Nie jest pod tym względem odstawiliśmy, żeby no, nie ryzykować, nie jest to nie prowokować.
zawiesiliście? Żeby nie prowokować, tak? Bo zdaje się, że o tym...
Jest to niezakazane, ale lepiej można to inaczej rozpatrzyć zawsze, nie?
Mhm.
Więc
Ponieważ oni się z tym nigdzie nie zetknęli, więc jak coś jest nieznane, to mogą od razu się napinać, nie?
dokładnie tak jest.
Potrzebnie się napinać. A <laughs> od dymu przy ognisku jeszcze nikomu się źle nie zrobiło, <laughs> więc ja byłem na tej demoterapii, tak.
Ale metoda, według metody tam ponad 40 metod stosujemy na całej terapii.
Aha, aha.
To jest, jeżeli licząc każdy szczegół, co działamy, to jest wiele rzeczy, które robimy. No i widać właśnie te efekty. Generalnie wszystko, co przez Aleksandra było wymyślone, stosowane jest.
Nadal terapeuci są, te osoby, które obsługują, są.
Dokładnie. Wszystkie przeszkolone osoby, pracowniki są, jak były, takie dalej są.
Mhm.
Również przyjmujemy nowych w razie potrzeby.
Mhm.
Funkcjonujemy jak najbardziej.
Borowinka to moja ulubiona w ogóle była terapia. Bo zawsze mogę się...
Chipsy, tak?
Chipsy, no to na początku, ale potem już jak jest borowina, to można było się przespać. Ja zawsze niedospany.
Można się zrelaksować w tej chwili.
Tak, ja zasypiałem, potem spóźniałem się na niektóre kolejne terapie, szukali mnie po całym ośrodku. <laughs> Gdzie Jan chyba zasnął na borowinie. <laughs> Tak, tak, borowinka super, no
Zgadza się.
Tak połączyć to wszystko razem, te wszystkie masaże, to ma swój sens, bo ten organizm naprawdę pracuje spokojnie i regeneruje bezpośrednio sam siebie.
to jest takie. Mhm. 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 Mhm.
Od tyłu, wyrzuca jak gdyby te choroby. Ja mam zdjęcia porobione różnych tam robaków takich, które wychodziły, ale to szkoda nawet pokazywać czy coś, bo to paskudnie wygląda. Ale naprawdę to, co wychodzi z człowieka, to
No paskudnie wygląda, ale na... Tak. Człowiek zdziwiony, co?
jest zdziwione naprawdę.
Nigdy nie pomyślałby, że trzeba się odrobaczyć, czy jakieś takie sposoby zrobić, żeby tego się pozbyć.
Tyle ma...
Ludzie z tym żyją.
Pani Olu, pani też się, że tak powiem, odrobaczała. A jak po oczyszczeniu wątroby na przykład?
No nie jest łatwo, to są ciężkie momenty, no ale mam już kilka razy za sobą.
Mhm.
Teraz dzisiaj właściwie też jest oczyszczanie.
Mhm. No to musicie wracać szybko.
Trzeba to przejść. No.
No akurat.
Dla swojego dobra trzeba przejść.
Zapraszamy wszystkich
No,
Tak.
Polaków.
także to rozumiem, że jeśli chodzi o poszukiwanie w internecie kontaktu z wami, to się nie zmieniło, czy najczęściej jaki rodzaj strony wystukujemy w necie? O, cieszę się bardzo, że
www.medycynaludowa.com. To jest, dalej funkcjonuje, wszystko jest, można wejść, poczytać, jest instrukcje, można oczyścić cały organizm samemu i jeżeli ktoś sobie nie radzi lub potrzebuje większej pomocy, zawsze można do nas przyjechać.
Medycyna Ludowa. Jest zresztą mnóstwo filmików też u was na blogach przecież waszych, nie, jeśli chodzi o terapię.
Tak, tak, dokładnie. Dużo instruktażowych filmików, które można się też dużo doświadczyć i nauczyć się, jak można zdrowo żyć.
Za darmo. To proszę.
Jeszcze też pewnie warto dodać na temat pracowników, którzy wkładają serce w to, co robią, w te masaże, pomimo że są bolesne, ale to widać, że to jest robione z serca, że to jest tak dokładnie wszystko zrobione. Warto im chylić czoła za to, co oni robią. Wielkie dzięki.
Bardzo się cieszymy, że możemy pokazywać ludzi, którym naprawdę pomogło i to czasami w trudnych sytuacjach. I oby jak najwięcej takich przypadków. Bardzo Wam dziękujemy również za tą odwagę, bo największy problem, jaki mamy, już tak powtórzę, co nieraz o tym mówię, że tyle osób uzyskało w Polsce pomoc ze strony w ogóle terapii naturalnych w różnych ośrodkach, nie tylko oczywiście tutaj. I jaka niewielka część z Was, mówię do tych, którzy skorzystali, ma tę odwagę, żeby przyjść i powiedzieć, słuchajcie, miałem takie dolegliwości, to było robione, jest teraz tak i tak. To jest pewna zachęta, to jest informacja dla innych. Róbcie to, nie bójcie się tego, przecież to jest też jakiś swoisty wasz dług wobec innych ludzi, bo to jest jedyna rękojmia, że inne osoby, które są chore, znajdą ratunek. Często nie tylko kwestia zdrowia, ale nawet życia. I sami dobrze o tym wiecie, bo wam pomogło. Ja nie mówię, że wszystkim pomogło, bo często jest tak, że nie wszystkim, ale tak dużo ludzi skorzystało z tego, że no po prostu grzechem jest chować to tylko dla siebie przed jakimś wstydem, obawami, że tam może mi to zaszkodzi, albo ktoś coś powie, albo może lekarzowi się to nie spodoba, do którego chodzę. No ludzie, po prostu ocknijmy się. To są rzeczy, które powinniśmy w pierwszej kolejności, powinniśmy się nimi dzielić w pierwszej kolejności. Nie dzielić się nawet tym, jak kasę zarobiliście, tylko dzielić się tym, w jaki sposób doszliście do zdrowia, do poprawy zdrowia. No ale myślę, że większość naszych widzów to doskonale rozumie i też skorzysta z okazji. NTV zaprasza każdego, kto skorzystał z dobrodziejstw medycyny naturalnej i jednocześnie mógłby się tym właśnie podzielić. Dziękuję wam bardzo waszym widzom
Dziękujemy.
Dziękuję.
za uwagę.
Dziękuję.